Okej, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Greener dziewięć trzy jeden. E, dzisiaj zapraszam was e, do pogrania znowu w taką horrorkową grę, jak widać tutaj mm, na załączonym obrazku. <laughs> Em, dobra, że nie, żeby nie gadać za dużo w menu, bo to jest dosyć nudne, to zaczniemy sobie grę. I opowiem co nieco e, podczas samego grania, więc tak. E, mamy tutaj tyle oto mapek, w których możemy, na których możemy grać, więc tak, zaczniemy sobie, mm, przetestujemy je wszystkie na filmikach, tak mi się wydaje, a przynajmniej jakieś ciekawsze. E, na początek niech będzie... Hmm, które by to wybrać? Dobra, Evil Santas Lair niech będzie. E, no na początku niech będzie początkujący, jeszcze nie ogarniam tej gry. Eee, Okej, w takim razie możemy, chwila, tutaj co to jest? Eee, no dobra, niech będzie. Możemy zaczynać. Hmm, w grze chodzi o to, żeby mm, przetrwać określoną ilość rund chyba. Ehm, chyba teraz wam pokażę zresztą. E, chyba przez minutę będą nas atakować różnego rodzaju mm, pojebane stwory. A później em, później będziemy mogli trochę odetchnąć e, i mm, uzupełnić zapasy apteczek, amunicji, możemy kupić nową broń. Okej, dobra. Słabo z F P S, e, z F P S-ami, ale dobra. E, ready. Jaka fajna mapa! Jezu. Zajebista gra. <laughs> Okej, oni już tu są. O Jezu, zlagowałem.
I'm walking. See you when you've got the job done.
Jest to gra przeznaczona do kooperacji, ale z niektórych powodów niestety nie mogę grać z kimś. Jednym z tych powodów jest to, że nie mam oryginalnej wersji, ale cicho. <laughs> Jeszcze ta muzyczka w tle, no coś pięknego po prostu.
Okej, staram się tutaj... Potem jak trochę grałem...
Shop will open soon, lads. Head this way.
Wave complete.
Dead. It's time to go shopping.
A, mam, mam teraz pójść do sklepu. Kurde, znowu powiedziałem coś i zapomniałem dokończyć i teraz... Nie wiem, co mówiłem, ale dobra, nie, nieważne. O, jakiś prezencik tu mamy, może jakieś ammo. Ewentualnie, no właśnie. Ale kurde, chyba nie zdążę dobiec do tego sklepu. A, już chyba pamiętam, co miałem mówić. Jak wcześniej w to grałem, e. Jezu, gdzie to jest? Kurwa, nie laguj. Fucking. Kurde, e. Wcześniej to grałem, to miałem problem z... E, jak to powiedzieć, z... używaniem apteczek. <laughs> O, reniferki. Okej, mam trochę czasu jeszcze. Co mogę kupić? Co nie? Co? Może się przydać, dobra. E, co jeszcze? Nie wiem, nakupimy czego ko- O, wiem.
You'll need more money for that. <laughs> You ain't, you ain't got, you ain't got the money for that one, babe.
Aha, nie mam chyba tyle kasy czy coś. No dobra. Ale to jest też fajne. Mm. Lubię, lubiłem się bawić tym tasakiem. Okej, mam mało czasu, więc dziś trzeba... O właśnie. Taki na jakiś bardziej otwarty teren przydałoby się wejść.
Do a good job, and I'll be waiting.
Ale teraz jak widać... Już chyba nie mam czasu. Dobra, na... Ja! What the fuck? Nie! Już troszeczkę za wiele. Będę musiał wziąć go na odległość. Kurwa, nie to wziąłem, co trzeba, ale dobra. Jezu, nie laguj mi teraz. Pokos! Jakby to Roy opowiedział. <laughs> Dobra, będę biegał w kółko.
Don't forget about me, boys. Find me.
Trzeba rozwalić taką tego... Dobra, rozwaliłem go. Nie, ładuj! A, fucking, dobra. Fuck, fuck, fuck. Oh yeah, slow motion. Coś, co lubię.
You nearly made it. Better get close to me.
Ach, ta muzyczka, coś <laughs> pięknego po prostu. Dobra, trzeba się jakoś stąd wydostać. Jeszcze jednego gościa mi zabrakło. Ehm, tędy mogę? Chyba nie, ale dobra. Mogę tu, nie mogę tu biec, chyba nie wiem, jak się biegnie. Trzeba się stąd wydostać i podejść trochę do... z tego sklepiku.
Gdzieś go słyszę. Nie, jeszcze go nie będę zabijał, ale dobra. Hej, tędy chyba wyjdę, no dobra. Papa. Dobra, mam teraz półtora minuty.
The shop is open, boys.
Jak się biegnie w tej cholernej grze?
Come get me.
Nasz czerwony pyłek pokaże drogę. Przydałby się zażyć jakąś apteczkę, mam apteczkę, mam tutaj, mam coś, kurwa, nie laguj. Wow! Awa, you must be near another player to heal him. A ja chcę siebie healnąć. Właśnie z tym jest kurwa problem. Gdzie to gówno jest? No gdzie? A, tam. Nie, E, Q. Tak, Q! Dobra, znaczy Q, nie Q. Okej, no to już jestem...
Last orders, you lot.
Kurwa, nie zdążę. Dobra, trudno, będę musiał przetrwać na tym. Raczej, bo nie zdążę pójść do sklepu chyba i kupić coś nowego, nie? A może zdążę? E, tylko co tu kupić? Nie chcę maczety.
Guns, guns. You'll need more money for that piece.
Tylko nie mam tyle pieniędzy. No dobra, poczekam. Uzbieram sobie trochę. I lecimy dalej. Dobra, pójdziemy gdzieś tu.
It was fun having you all, but you're on your own for now.
Z pistoleciku będziemy nawalać. A co tam? <laughs> No, gdzie jesteście? Mordki. Tutaj. Pokos, dobra. Oj, oj, nie laguj. Poko! No dobra, to już jest przesada. Sorry za te lagi, ale no... Fraps robi swoje, nie? Pierdolcie się ode mnie. Dobrze, muzyczka mnie chociaż uspokaja. <laughs> Dobra, weźmiemy maczetę, co tam, nie? Chodź tu. No i problem z głowy.
You really got them all.
Tak się wyrażę.
I want you close, babe.
Później chyba sobie wezmę katanę, kupię i będzie po sprawie. Dobra, jeszcze jeden kutafon. Się szybko tutaj... O Jezu, nie. Uleczę. Jaki słodki. W ogóle nie groźny.
I like the big ones, don't you?
<laughs> Kurde. Dobra.
Okej, teraz biegniemy tam, gdzie trzeba. A zahaczymy o paczuszkę? Że też ja tej gry na święta nie miałem, no. <laughs> Hej! Uleczymy się jeszcze przez moment, na chwilę, no dobra, zamotałem się. Okej, chodź tu, Lala. Co mam ciekawego do kupienia? Katana, zobaczymy, jak to działa. <laughs> Maczetę może nie, ale... Eee, granaty? Nie no, dam sobie radę chyba bez granatów. Dobra. O, tu będzie fajne cięcie, widzę. Okej, mam szesnaście sekund. sześć sekund. I lecimy! O, tu jest jakaś otwarta przestrzeń, będzie mi łatwiej.
They're coming. I'm gone.
Okej, cztery na siedem wave'ów, czy jak to tam. Gdzie oni są? Fuck, z góry? Kurwa, ja nie widzę, gdzie walę.
I'm moving. See you when you've got the job done.
Ale chyba daję radę. No, zmienię sobie chyba. Eee... Nie dam rady, dednę. Jak nic. Gdzie jestem w ogóle? Dobra, tu jestem, okej. Ajajajajaj, co to ma być? Kuźwa. Kurwa, granaty, ja pierdolę. Okej. Zobaczyłem, z czym je się tą grę. <laughs> I mi się zajebiście spodobała. Dlategoż... Oczywiście, nie wiem, lagi są straszne, ale może to poprawię. Eee, dobra.
Jak na pierwszy raz to i tak mi nieźle wyszło. Więc tak, mam nadzieję, że wam się spodobało, mi się grało zajebiście. Eee, dlatego na pewno będę kontynuował tą... Mm, będę kontynuował serię z tej gry. Mam jeszcze do wyboru kilka, nad kilkanaście fajnych, na pewno fajnych mapek. Ehm, może już raczej nie w klimacie świąt, ale na pewno będzie ciekawie. Dlatego mm, do usłyszenia w kolejnym filmiku. E, Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, czyli standardowa procedura. No to na razie.